W środę dwudziestego czwartego lutego w Centrum Edukacyjno-Rehabilitacyjno-Zawodowym w Biskupcu odbyło się seminarium poświęcone strategii na rzecz osób z niepełnosprawnościami, które w połowie lutego zaprezentował polski rząd. O strategii w trakcie spotkania opowiadał minister Paweł Wdówik, pełnomocnik rządu do spraw osób niepełnosprawnych.
Strategia to jest osiem priorytetów, a w tych priorytetach sto trzynaście bardzo konkretnych działań, które na przestrzeni najbliższych dziesięciu lat mają zasadniczo zmienić sytuację osób niepełnosprawnych w Polsce.
To jest bardzo ważny dokument, który uporządkuje jakby poprzednie rozporządzenia, programy, chociażby program Za życiem. Bardzo ważny dla nas jest ten program, dla naszego środowiska.
Potrzebowaliśmy strategii i jest to dla nas ważny dokument, ponieważ tutaj pojawiają się już konkretne działania, czyli wprowadzenie na przykład pewnego instrumentu jest jasne, jest wskazane, jaki departament, jakie ministerstwo ma się tym zająć. No liczymy jeszcze, że do tego dojdzie jakieś, jakieś monitorowanie, bo są już wskaźniki, są już liczby osób, na przykład, które mają trafić na rynek pracy i jakie działania w tym zakresie planuje podjąć rząd. Więc no, liczymy, że to będzie już dokument, który faktycznie będzie można się temu przyglądać, będzie można lepiej mierzyć, czy ta zmiana postępuje, czy nie postępuje.
Strategia zakłada nie tylko wsparcie finansowe, ale również między innymi włączenie osób z niepełnosprawnościami w życie społeczne i zawodowe, tym samym umożliwiając im niezależne życie.
Prawo do niezależnego życia, które stawiamy jako pierwszy i najważniejszy priorytet. On pokazuje, że my wreszcie odchodzimy od takiej narracji, gdzie już nawet jak się dawniej mówiło niepełnosprawny, a nie osoba niepełnosprawna, potrzebuje opieki, opiekuna. Pokazujemy tu przede wszystkim, że osoba z niepełnosprawnością potrzebuje prawa do samostanowienia, że ma prawo sama decydować o swoim życiu, o tym, co będzie robić, jakiej pomocy potrzebuje albo nie potrzebuje.
Staramy się w tej chwili przełożyć ciężar analiz nie na konsekwencje medyczne niepełnosprawności, a na różnego typu bariery w środowisku społecznym. To, że stworzymy podjazdy, że zbudujemy ośrodki, to jest kwestia lat. Natomiast zmienić mentalność ludzką, zmienić postawy ogólnospołeczne, sposób myślenia, akceptację, poszanowanie równopartnerskie traktowanie. To jest bardzo trudne i z tym myślę, że w największym stopniu stykają się osoby z niepełnosprawnościami.
Modelowym przykładem budowania niezależnego życia osoby z niepełnosprawnością intelektualną są kręgi wsparcia, takie jak te w Biskupcu.
Wchodzimy w środowisko i działamy na rzecz osób z niepełnosprawnością, aby zostały one w tym środowisku, w którym mieszkają od y, dziecka, tak? Żeby były samodzielne, niezależne, żeby miały takie same prawa jak każdy inny człowiek, y, niezależnie od tego, czy są osobami z niepełnosprawnościami, czy też nie. Chodzi też o zabezpieczenie ich przyszłości, o zaplanowanie tej przyszłości, aby mogli samodzielnie mieszkać, pracować, czyli realizować się w taki sam sposób jak każda osoba.
Jeszcze skuteczniejszą pomoc osobom z niepełnosprawnościami ma dać Środowiskowy Dom Samopomocy, który znajdzie się w nowym skrzydle Centrum Edukacyjno-Rehabilitacyjno-Zawodowym.
Będzie to bardzo wyjątkowy środowiskowy dom samopomocy, ponieważ ma być to S D S typu D, to, to, to jest S D S nowo powołany, są to, są to dosyć świeże formy e, zorganizowane przez rząd. Chodzi tutaj o S D S skierowany dla osób z głębszą niepełnosprawnością, ze sprzężoną niepełnosprawnością i ze spektrum autyzmu, czyli właśnie te osoby, które nie, nie podlegają innej, innej rehabilitacji. W chwili obecnej takie S D S-y jako uzupełnienie istniejących S D S-ów, czyli na przykład dwa, trzy miejsca w istniejącym S D S-ie, one już powstają. My zamierzamy utworzyć taki S D S w stu procentach dla osób ze sprzężoną niepełnosprawnością.
Chcemy dzisiaj załatwić jakby to, że ten środowiskowy dom samopomocy będzie powołany przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej, bo w tej chwili te osoby objęte są działaniami takimi projektowymi, ale projekt co roku musimy pisać na nowo i nie daje takiego poczucia bezpieczeństwa i dla tej osoby, i przede wszystkim dla rodziny.
Podczas seminarium minister nie krył podziwu dla działalności Psoni Koła w Biskupcu oraz wsparcia, jakie daje lokalny samorząd.
To centrum i, i jego działalność jest po prostu mocno zakorzeniona w tej społeczności, że to nie jest zamknięty, ogrodzony murem teren, który te osoby by izolował, ale cała działalność jest nastawiona na współpracę z innymi instytucjami, organizacjami, które tutaj na miejscu funkcjonują.
To są obywatele naszej gminy, to są osoby, z którymi spotykamy się na co dzień, na różnych rodzaju imprezach, festynach, na ulicy, w parkach. Także naprawdę to są dla nas oni naprawdę ważni i chcemy to pokazać, że oni, żeby oni odczuli to, że my też działamy dla nich właśnie, dla, dla ich spełniania marzeń, dla ich celów i żeby się poczuli po prostu zwyczajnie potrzebni.
Datę końcową strategii na rzecz osób z niepełnosprawnościami rząd wyznaczył na dwa tysiące trzydziesty rok.
Dotychczasowa współpraca.